Jeżeli masz dostęp do ukrytego zielonego menu w samochodzie Volkswagen Touareg II, to możesz oszacować przebieg samochodu. Naciśnij i przytrzymaj przyciski Setup oraz Car, aby wejść do ukrytego menu. Przejdź do Environment, HDD, Smart, View Smart. Zjedź na dół i zanotuj dwie wartości: Power On Hours i Power Cycles. Teraz sprawdź wartość Standby Delay, którą znajdziesz w On-Off Timer. Naciśnij i przytrzymaj Setup oraz Car, aby wyjść z ukrytego menu. Teraz pora na wyświetlacz w zestawie wskaźników. Przejdź do komputera pokładowego, przestaw go na MFD Long Term i sprawdź średnią prędkość. Zanotuj tę wartość oraz przebieg pojazdu. Im dłużej komputer pokładowy nie był resetowany, tym lepiej. Więc masz przebieg pojazdu i jego średnią prędkość, wiesz również, ile razy był uruchamiany dysk twardy, ile przepracował godzin i ile trwa przejście w tryb standby po wyłączeniu zapłonu. Pomnóż ilość cykli razy czas przejścia w standby, aby otrzymać ilość godzin przepracowanych z wyłączonym zapłonem. Teraz od całkowitej ilości godzin pracy dysku odejmij te z wyłączonym zapłonem. Otrzymasz ilość godzin z włączonym zapłonem. Pomnóż te godziny razy średnią prędkość pojazdu, a otrzymasz szacowany przebieg. Porównaj tę wartość ze wskazaniem na zegarach. Jeżeli wartości nie różnią się zbytnio, to prawdopodobnie przebieg na wyświetlaczu jest prawdziwy.